Nowa wiadomość. Po niemal 20 godzinach od rozpoczęcia strzelaniny w sali koncertowej Crocus City Hall Władimir Putin wygłosił specjalne oświadczenie. Rosyjski prezydent stwierdził, że było to zorganizowane masowe zabójstwo bezbronnych cywilów. Sprawców porównał do nazistów i zapewnił, że wszyscy zaangażowani w krwawy barbarzyński zamach zostaną ukarani. Putin powtórzył informacje ogłoszone wcześniej przez Federalną Służbę Bezpieczeństwa i powiedział, że zatrzymano w związku z zamachem 11 osób, a także, że czterej bezpośredni sprawcy próbowali się ukryć i poruszali się w kierunku Ukrainy, gdzie miało być dla nich według wstępnych informacji przygotowane okno do przekroczenia granicy po stronie ukraińskiej. Zapewniał też, że wszystkim, którzy ucierpieli oraz rodzinom ofiar, zostanie udzielona pomoc. Poinformował, że w niedzielę będzie w Rosji dniem żałoby narodowej. A jak wy oceniacie tą sytuację, drodzy kochani widzowie? Piszcie standardowo w komentarzu. Z góry was pozdrawiam. SZOT Joker.